Cześć, tu Olga. Jest to Nauka Polskiego. Dzień dobry. Cześć. Witajcie w nowym roku. Nazywam się Olga Sawicz, mieszkam w Polsce, prowadzę zajęcia z języka polskiego i nagrywam podcasty. Jeżeli uczysz się polskiego, mam nadzieję, że będą Ci przydatne. Zaczął się nowy 2024 rok. Ten rok będzie o jeden dzień dłuższy. Po polsku to się nazywa przestępny. Rok przestępny, liczący 366 dni, jest używany raz na 4 lata, aby wyeliminować błąd spowodowany przez 3 normalne, krótkie lata. A co robić tym, kto urodził się 29 lutego? Świętować urodziny raz na 4 lata? Zdecydowanie nie. Ale problem jest szerszy i dotyczy nie tylko urodzeń. Na przykład pieniądze pożyczone od banku na rok 29 lutego musimy oddać do końca 28 lutego roku następnego. Z urodzinami sprawa ma się trochę inaczej. Przy obliczaniu wieku osoby fizycznej termin upływa z początkiem ostatniego dnia, czyli urodzony 29 lutego 2012 roku 18 lat będzie miał 28 lutego 2030 roku. Inaczej jest na przykład w Wielkiej Brytanii. Zgodnie z tamtejszym prawem 18 lat ukończy się 1 marca. Ale wróćmy do słowa przestępny. Czy nie brzmi to groźnie? Kojarzy się z przestępczym albo podstępnym. A to jest zapożyczenie z angielskiego, czyli rok przeskoczony. Co po polsku brzmi dziwnie, więc zamieniono go na przestępny. Wierzono, że jest ten rok pechowym. O ile sam rok cieszy się złą sławą, o tyle dodatkowy dzień 29 lutego jest już niekoniecznie. Jest wyjątkowy, inny niż pozostałe, więc raz na 4 lata wszystko staje na głowie.
W Szkocji to kobiety mogą w tym dniu prosić mężczyznę o rękę. Zwyczaj ten, wywodzący się z legendy, według której zgodę na to odstępstwo od dobrych zwyczajów wydawał sam święty Patryk. Otóż jeśli poproszony mężczyzna odmówi kobiecie swej ręki, należy się jej duża suma pieniędzy lub drogi podarunek. Dobra szansa, jeżeli nie wyjść za mąż, to choćby otrzymać kasę. Ale wróćmy do nowego roku. Często podczas zmiany roku jest zwyczaj obmyślenia postanowień noworocznych. Postanowienie to nasz cel. I do tego słowa chcę się odwołać. Słowo cel w języku polskim jest rodzaju męskiego. To znaczy ten cel, a więc dążymy do celu, to jest nasz cel, albo powiemy, że moim celem jest. Natomiast słowo cela rodzaju żeńskiego też istnieje, ale jest to pomieszczenie w więzieniu. Jest jeszcze książkowy wyraz w celu, to znaczy po to, aby stało się to, o czym mowa. Najlepiej jednak w celu uniknięcia sporów takie porozumienie potwierdzić na piśmie. Z celju po rosyjsku. Często też mylimy to słowo cel z białoruskim meta. Po polsku słowo meta też istnieje, ale to jest miejsce, w którym kończy się wyścig. Finisz. Metą też potocznie nazywamy miejsce, w którym nielegalnie sprzedaje się alkohol. Także uważajcie na to słowo. Podobnie trzeba uważać na rodzaj takich rzeczowników jak temat i problem. Jest to rodzaj męski, czyli zająć się tym tematem i rozwiązać ten problem. Po rosyjsku tema, problema to jest rodzaj żeński i często tu się mylimy. Ostatnio bardzo często pojawia się taki wyraz wziąć na tapet. Co to znaczy i jak się nie pomylić? Tapet, słowo rodzaju męskiego, to od niemieckiego obrus. Takim specjalnym obrusem, takim zielonym suknem przykrywano długie stoły do obrad. I stąd drugie znaczenie słowo tapet, czyli stół, przy którym toczą się obrady. I właśnie do tego znaczenia słowo tapet nawiązuje, Tak popularne powiedzenie być na tapecie albo wziąć na tapet to oznacza uczynić coś tematem czegoś albo ośrodkiem zainteresowania, czyli być w centrum uwagi. Istnieje też słowo tapeta rodzaju żeńskiego. Ale to coś innego. To jest dekoracyjna okładzizna z papieru, tkaniny lub sztucznego tworzywa stosowana do oklejania ścian. No, po rosyjsku to jest słowo oboi. Także jeżeli ktoś przesadzi z makijażem, czyli nałoży sobie grubą warstwę makijażu, to też mówimy, że ten ktoś ma na twarzy tapetę. Posłuchajcie przykładu. Podobają ci się moje rysy? Zapytała. Jezu, jakie rysy? Tapetę przecież masz na sobie. Tapeta to także obrazek na ekranie komputera lub telefonu, stanowiący tło. Ostatnio oglądałam program w telewizji, gdzie mówiono o przygotowaniu śledzi na Wigilię, na ten wieczór przed Bożym Narodzeniem. I pani, która prezentowała przepis, nie mogła się zdecydować i ciągle zamieniała rodzaj jednego z rzeczowników. Raz wychodziło jej ta marynata, a raz ten marynat. Posłuchajcie.
A jak długo powinna być w tej
W tej marynacie właśnie.
Przynajmniej dzień, dwa, żeby poleżały w tej marynacie. Śmiało zróbmy przed świętami.
Czyli tak 20.
Ale słownik podaje marynata, rodzaj żeński. Ta marynata, czyli w tej marynacie. Ale nie chcę tu wyglądać na mądrala. Zresztą wytykanie komuś błędów, naprawianie błędów nie jest kulturalne. Jako nauczyciel naprawiam błędy moich uczniów, na tym polega moja praca. Ale obcym osobom nigdy. Przytoczyłam tu błąd z marynatą po to, by powiedzieć, że każdy ma prawo się pomylić, bo nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Ja ostatnio miałam problem ze słowem satelita. Musiałam nawet sprawdzić, jaki to jest rodzaj gramatyczny. Okazało się, że to jest rodzaj męski, czyli ten satelita. Ale co to znaczy, zapytacie?
Ten rzeczownik ma kilka znaczeń. Pierwsze to ciało niebieskie, które krąży wokół planety. Księżyc jest satelitą Ziemi. O człowieku też możemy powiedzieć, to jest osoba pozostająca pod czyimś wpływem. Na przykład takie zdanie: w Sejmie komuniści i ich satelici mieliby 60-65% miejsc. Też możemy powiedzieć o państwie lub organizacji, które pozostaje pod czyimś wpływem. Anglicy postrzegali Polskę jako satelitę Francji. Satelitą też potocznie nazywamy antenę w kształcie czaszy, która daje możliwości odbioru telewizji przekazywanej przez nadajnik umieszczony w przestrzeni kosmicznej. Sputnikowa antena. Do czego zmierzam tym przykładem? Nie strasznie jest się mylić. Najważniejsze dojść do sedna prawdy, zrozumieć, dlaczego tak jest. Często po prostu zapamiętać. Do pomyłki należy się przyznać, zwłaszcza przed samym sobą, a potem uczynić wszystko, by ją naprawić. Uczymy się przez całe życie. Wszyscy. Ja też się uczę i Wam polecam. To wszystko na dzisiaj. Pa, pa.